Siema widzowie. Wczoraj nie było filmu, bo farmiłem wczoraj, przyznaję się, długo, że wczoraj farmiłem bardzo. Nawalałem w tą gierkę. Nie powiedziałem wam o update'cie, ale już każdy wie. Więc, ale więc omówię tylko ten najnowszy, co się z nim stało. Dodali achievementsy. Ja to je dałem. Mine pięćset bloków. Jak wiecie, ja mam wykopane tysiąc, ja mam wykopane milion bloków i to odebrałem, ale muszę wam coś pokazać. pięć tysięcy bloków odebrane. pięćdziesiąt tysięcy bloków odebrane. Z pięć milionów bloków odebrane. Tak. To was zdziwi, ale zobaczcie. Mam wykopane pięć milionów bloków. I normalnie nie mam tutaj jeszcze za jajka, stówę otworzyłem. Jeden rebirth, pięć rebirthów, zrobiłem jeszcze jednego rebirtha, bo to było proste. I tutaj fan. Jestem z siebie zadowolony, że tak długo gram w tą gierkę, a nie mam dużo, jak na tyle grania mi się wydaje, bo zobaczcie, jedna godzina mam, pięć godzin mam, no i zobaczcie, no dziesięć godzin mam, sześć godzin dwanaście minut, to jest sporo. A mam tylko, a mam sześć rebirthów, no. Więc no, bo po pierwsze, zrobiłem indeksu dużo. No tutaj w tych jajkach nic, ale chodzi mi, że w skinach bardzo dużo zrobiłem, tak. <laughs> Możecie podziwiać to. Tutaj z misji tyle tego podostawałem i kupiłem tego dziesięć sztuk normalnie i zrobiłem cały ten indeks, bo z dziesięciu sztuk to wydropiłem z tego i potem brakowało mi, mi tego i tego. Ja to zrobiłem, bo byłem u kolegi i tryhardziliśmy w tą grę i tak dalej. I dzisiaj kupimy sobie Firebane'a, ale potem. Bo wy mówicie, a Firebane przeskipuję se i tak dalej. Nie, nie, bo ja to nie zrobię tego na końcu, ani na początku, ja to zrobię w trakcie. I dodali jeszcze sobie taką skrzyneczkę, możemy sobie otworzyć dwa razy, bo ona jest eventowa i z tego pierwszego jajka. I tutaj powiecie, czemu tutaj jest common i od razu epic, a mi wylatuje właśnie rare. Ja wam w ogóle powiem, jak ja to wiem, bo jak otwieracie te jajka, to pod koniec się podświetla i ten kolor to jest wasz pet w ogóle. I te pety y, wszystkie lecą losowe oprócz y, y, oprócz nie, legend, legendy lecą, epiki, epiki, wszystko tu jest losowe. Tylko ten jeden pet się nie zmienia. I to jest bardzo dziwne. Ja tego jajka totalnie nie rozumiem. I w tym... Je, bo, O Jezu, ile gadania. Dodali jeszcze drugi Word, o tym pewnie wiecie i tak dalej. Lewy go, lec, le, <laughs> lewy myślałem, że o Robercie Lewandowskim to piszę, ale o tym nie gadamy. Ale my nie będziemy przedłużać. Kupujemy Firebane'a. Uzbierało się cztery tysiaki. Wszystkie mamy Firebane'a jeszcze z tym pięknym skinem. Ale powiedzcie, wydropiła mi legenda, czy ona coś daje po prostu, bo te legendy nic nie dają. Kobalta odblokowałem za Rebirth pięć. No to nic nie robią, ale ze skrzynek plus dwieście do kilofa, plus trzydzieści do plecaka. Szkoda, że do plecaka, a nie wszystko do kilofa, bo by był lepszy plecak, lepszy kilof pewnie. No ale no nie można mieć wszystkiego. I dzisiaj sobie też będę tak chodzić, otwierać skrzynki i tak dalej. To jest po prostu omówienie wszystkich ostatnich update'ów. Będę chodzić, otwierać skrzynki. Typ. Już myślałem, że znowu Hexa mi wydropnie. Co nie? W ogóle jeżeli macie z Basic Cratesów legendę, to please odzy... Weźcie do, do mnie, nie wiem, weźcie mnie, napiszcie mi komentarz, dodajcie mnie do znajomych. I ja widzę komentarze, ja spokojnie przeczytam ten komentarz. No i ja się po was zgłoszę, dam wam mnóstwo skinów. Bo wy, ja na serio mam ich mnóstwo, za tą jedną legendarkę do indeksu na chwilę, żeby mi się zapisała do indeksu. No i na odcinek, na jeden dzień. Tego yy, mój kolega go ma, nie pamiętam, ale mój kolega go nie chce. Mój kolega mi go sprzedał, ale wydaje i nie zaliczyło mi się do indeksu, ale wydaje mi się, że to po prostu musi być dłużej w indeksie, bo się wymieniliśmy, ale coś się nie zaliczało, ale powiedzcie. I zobaczmy, jak ten Firebane kopie. O, no on kopie szybko. No i w końcu tutaj da się kopać, a nie tak powoli. Patrzcie, widzowie, w ogóle. Le, patrzcie, co ja teraz mogę sobie robić. Kopujemy się w dół. Tutaj robimy i jesteśmy na ostatniej mapce, yellow. Teraz mało ludzi się zajmuje tą mapką, a ja się ją zajmuję. O. Wezmę sobie takie ważne minerały. Nie no, <laughs> mi mówię, że wezmę mu ważne minerały, a biorę mitrila. Dobra, wezmę wszystkie, tak? <laughs> Ale to było śmieszne. Nie odebrałem chyba z ostatniej mapki czastka. A nie, odebrałem, dobra. Tak, bo mam gemy. I to jajko jest w ogóle tam za pięć gemów, ale przejdziemy sobie na drugą arenkę, bo na drugiej arence też coś tam chyba dodali.
Tutaj nie wiem, po, po polski, angielski piszą ciągle po polsku i po angielsku. Skód Cybergalaxy, tutaj potrzebujecie coinsów i rud w plecaku i to wtedy sobie odblokujecie. I tutaj ten, i tutaj bloki już mają dużo H P, no. pięć tysięcy podstawowy świata. No jest dużo światów na tym cyberze. I tutaj jest nowa waluta, której ja mam mało mega. Muszę się skopać, aż nie będzie tego, tego. No ale ja je trzy hituję, więc... Nie chce mi się robić cięcia, bo... Yy, I tutaj ja kopię wszystkie rudy. Wszystkie, dosłownie wszystkie. I muszę sobie odblokować światy, więc skakuję sobie. No aż tak to nie kopię, żeby aż dać, po prostu chcę mieć wszystkie arenki, bo te chesty dają dużo. Bo ja z tych chestów ciągle odbieram. I one są spoko. Ja nie wiem ile daje, czekajcie. Niech ja sobie tu pospadam i zobaczmy ile daje. sześćset pięćdziesiąt, ale ten kilof będzie trzeba zenchantować. Jezu, już się wystraszyłem. I się... No musimy się teleportować jeszcze raz, ale teraz chodzimy sobie na surface. Już mamy wszystkie arenki. Więc po prostu idziemy... No co? Tej arenki nie było ostatnio. Dodali nową chyba. Gemy, dobra. Nie no, dzisiaj robię wszystko po gemy, co nie? I te rudy mają, dają bardzo dużo. Ale potem ja je pokopię, bo w ogóle ta waluta dziś teraz jest taka bez sensu mega. One za nią nic się prawie nie dostaje. Można dostać tylko kilof, a ten kilof nie jest jakiś super mega wow. No zobaczcie, no nie, ja tam nie ważę. Dzisiaj będzie opening, nie, nie, <laughs> nie chce mi się. Mam, mam dość nerwów na te openingi. Wczoraj długo je otwierałem i tak się, tak była impreza u mojego kolegi po prostu. Tak, jak się udało cały indeks zrobić ze skinów, to myślałem, że coś fajnego dostaję, bo na te skiny naprawdę małe są szanse. Ale w ogóle to było iks de. Poszliśmy się napić do kuchni. Mojemu koledze wydropiła legenda. Ja mówię, aj szkoda, ja też bym chciał. No i e, idę się drugi raz napić, bo ja u niego byłem na cztery godziny, to ja, ja potem poszedłem się napić sam, bo on już nie chciało mu się pić, co nie? No to on wtedy powiedział te, no to, to on wtedy sobie grał, nie patrzył na mój telefon, bo ja na telefonie grałem, bo ja byłem u niego. Nie patrzył sobie na ten telefon. I ja mówię, wie, jak wracam, czemu nie patrzy na mój telefon? A on patrzy tam, a tam jest legenda. I ja mam tam lepszą, bo on ma Rainbow Crystala.
I w ogóle tak sobie rozmawianko, w ogóle jakieś pety mi dropnęły, one są dobre, bo ja mam pety założone nie na tą mapkę, ale one też są spoko jak na tą mapkę, no moje najlepsze, one i tak dużo dają, jak na tą mapkę. Wiecie co, widzowie, napiszcie, czy chcecie więcej odcinków z Mining Simulatora, bo ta gra powoli umiera. Ja się jeszcze nie żegnam z wami, widzowie, na spokojnie. Gdzie tu jest normalny świat? O, tu. Się z wami nie żegnam, bo zostało mi sporo gemów, tak pięćset, no. Niech będzie, że powiedzmy, że to sporo. Ja nic nie robiłem w tych gem enchantach, a tam to wystarczyło. Laki, tutaj jest wszystko po prostu i widzowie, robimy cheap rebirths. Na drugi mnie nie stać, na Midasa też mnie nie stać. Yy, nie wiem. Lak nie stać mnie na nic. To ja sobie chyba zachowam na razie, wiecie? Tak, zachowam sobie. Bo to jest w ogóle niepotrzebne. Mm. To też nie jest potrzebne. To też nie jest jakoś mega potrzebne. No i lak jest okej. No reszta jest spoko. Ile w ogóle teraz kosztuje rebirth? No, trochę tańszy, kosztował więcej rzeczywiście i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie tego rebirtha, ja tutaj będę farmić, więc widzimy się jak już trochę po farmie. Ty widzowie, ja się skapnąłem, że ja przecież muszę zenchantować ten kilof, nie będę takim słabym kopał. Dobrze, że ja się skapnąłem jak ten. Ore duplication, sto trzydzieści gemów. Drogo! Ej, mega drogo. Na Strenda są coinsy, dobre coinsy, coinsy. Dobra, dwa enchanty na coinsy, coinsy, coinsy. Coinsy i mitrile. Mm, tutaj nie mam dobrego tego, ore duplication. Idę, idę kopać mitrile. W tym odcinku wykopiemy, w tym odcinku zenchantujemy ten kilof do, do fulla za coinsy, co nie? X D. Widzowie, już nas powinno stać. Więc patrzymy sobie na nasz kilof, Firebane, yy, equipujemy sobie go, enchantujemy sobie na speeda. sześćdziesiąt pięć, ile ja mam mitrili? sześćdziesiąt. Kurczę, dobra widzowie. <laughs> Tutaj był jeden mitril, tak! E, nie! O, dobra, o, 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 o. Chromita sobie przy okazji wykopię, bo ja kopię chromity, bo one dużo dają. Tym kilofem, i bo ja jeszcze robię, będę robić rebirthy tym kilofem, bo po prostu ten kilof ma lepsze ore duplication, bo tamten jest trochę za drogi, nie to Firebane'a. No speed, cyk, trzynaście milionów i tutaj już o wiele za drogi. W ogóle te ceny są o wiele za drogie, więc widzimy się w nas... A nie! Przecież ja miałem zrobić jeszcze rebirtha, stać miałem mało chromitów nakopałem. Tylko...
Jeszcze troszkę. Widzimy się za chwilkę, jak to dofarmię. Dobra, <laughs> widzowie, miałem jakiegoś farta, ja dosłownie sekundę tam byłem, więc, em, więc postanowiłem, że zrobimy sobie jeszcze jednego rebirfa, potem otworzymy, bo będziemy mieli jeszcze jedną skrzyneczkę, więc widzimy się już jak... Nie, widzimy się już w dziurze. Czemu? A, bo tam, a, bo ten kilof jest po prostu lepszy. No w sumie do kopania się w dół to będzie nawet lepiej. E, jeszcze trochę. Więc widzowie, widzimy się już, jak uzbieram sobie trochę na tych reb-, jak uzbieram sobie. Bo widzicie, to leci coraz szybciej, widzowie. Więc widzimy się, jak uzbieram na te rebirfy. Dobra, widzowie, ja wam tak tylko mówię. Patrzcie, już jestem tu i teraz się kopię. Już na Crystal Stone. Więc będzie lepiej. Więc widzimy się, jak już pozbieram jakieś fajne rudy, ale zanim to, to zmieniamy na Diamond Pickaxe, bo mamy ore duplication większe. Widzimy się już po kopaniu rud. Widzowie, już chyba nas powinno stać na zrobienie rebirfa. Czemu my mamy takiego głupi... Czemu ja mam takiego głupiego farta, że mi brakuje zawsze tak mało? Że mi brakuje zawsze tak mało. Widzimy się za chwilkę, widzowie. O Jezu, dobra. Dobra, widzę, już mnie stać na tego rebirfa, więc robimy sobie tego rebirfa i skrzynki sobie pozbieramy na inne odcinki, zdecydowałem. Więc widzimy się w następnych odcinkach. No i cześć!